Życie na swoich zasadach. Bla, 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 bla. Cześć ludzie. Co to dla mnie dzisiaj znaczy być wystarczającym? Całe życie <laughs> żyłem tak, że czegoś mi brakowało w otoczeniu, że ja ciągle byłem z-, jakiś nieodpowiedni, za dużo piłem, za mało miałem pieniędzy, byłem za głupi, za brzydki, za chudy, za gruby i tak dalej. To były bardzo ciężkie momenty w moim życiu. Teraz czasami się też powtarzają takie momenty i takie mo-, takie chwile, ale one są tylko takimi chwilami, to bardzo krótkimi. Kiedyś żyłem tak latami po prostu najzwyczajniej w świecie. Do mnie dzwonił przed chwilą taki młody człowiek i jak mantrę pow-, mówił o, o swoim uzależnieniu od marihuany. Ja dzisiaj widzę, że jak mantrę powtarzałem, że jestem niedobry. Jak mantrę powtarzałem ciągle, że jestem niedobry. I to miało spowodować, że miałem się stać dobry. Dzisiaj wiem, jak było to mylne tak naprawdę. Jest takie powiedzenie, że jeszcze nikt nie zrobił się dobry, dlatego że ktoś mu powiedział, że on jest zły i ja dzisiaj o tym doskonale wiem. Ale chciałem o tym powiedzieć na te, na, z pozycji dialogu wewnętrznego. Czyli jeśli ja codziennie rano wstaję i zaczynam mieć chęć mówienia, że jestem głupi, że czegoś nie potrafię, że tego nie mam i tak dalej, to no jak może wyglądać mój dzień? No pomyślcie. Mój mózg spełni moje oczekiwania i rzeczywiście będę miał taki dzień, w którym ja nic nie będę potrafił, nic nie będę mógł robić. Dwa, że ja będę cały czas oczywiście szukał potwierdzenia tego wszystkiego, więc będę szukał takich informacji na mój temat w otaczającym świecie. I potem jak te informacje zbiorę, to je obrobię sobie tak w mózgu, żeby po prostu sobie dowalić najzwyczajniej w świecie. I to ma spowodować, żeby był lepszy. Często używam dzisiaj takiego hashtagu życie na swoich zasadach. On jest taki trochę pokrętny, bo tak naprawdę ja zawsze żyłem na swoich zasadach. <laughs> No zawsze żyłem na swoich zasadach. Jeśli miałem czarne myśli na swój temat, czarne, ciężkie myśli o, o sobie, no to moją zasadą było niszczyć się. Po prostu się niszczyć. I czy to nie było życie na swoich zasadach? To było życie na swoich zasadach. Dzisiaj moja zasada brzmi trochę inaczej.
Kocham siebie, lubię siebie, dbam o siebie. Dbam w taki sposób o siebie, w jakim ja uważam, że to jest okej dla mnie. Często ludzie na fanpage'u piszą mi, co ja powinienem zrobić, z kim się nie zadawać, ile basenów posiadać, kurde, co jeść, kogo przytulać, z kim iść do łóżka. Oni mają dziesięć miliardów pomysłów na mnie Adama, na mnie wujka Poradę. Czy oni żyją na swoich zasadach? Tak, ich zasada brzmi, kurde, będę zajmować się innymi, nie będę się zajmować sobą. Znam tą zasadę. Bo jeśli tak jest mi źle ze sobą, no to muszę się zajmować innymi, po prostu najzwyczajniej w świecie. I to jest bardzo dobra zasada, bo tak naprawdę ja dzisiaj, jeśli ktoś się zajmuje mną i musi pisać te różne komentarze, a to, że jestem odpowiedzialny, że on zapił, a to, że kurde jestem złodziejem, a to, że kurde e, mam sektę i tysiące różnych dziwnych rzeczy, no to taką ma potrzebę. Ja dzisiaj rozumiem potrzebę tego człowieka, tak naprawdę, bo też takie kiedyś potrzeby miałem. Dzisiaj moje potrzeby są troszeczkę inne. Dzisiaj mam taką potrzebę, żeby na przykład przyjść na rzekę i nagrać taki film i coś do was powiedzieć. Dzisiaj mam potrzebę, żeby zrobić parę zdjęć, wstawić to na fanpage. Dzisiaj mam potrzebę, żeby spotkać się ze znajomymi, z przyjaciółmi. Dzisiaj mam potrzebę, żeby iść na meeting. Dzisiaj mam potrzebę, żeby... Nawet nie wiem, jakie mam potrzeby, bo tak naprawdę świat dla mnie wszystko przygotował. Jeśli jestem otwarty na to, to na, na wszystko to wszystkie potrzeby, że tak powiem, z zewnątrz schodzą i tyle. Eee, życie na swoich zasadach to jest uważanie, że to, co w danym momencie się mi zdarza, to powinno mi się zdarzać. Takie myślenie powoduje po prostu spokój. Powoduje radość, szczęście. Kurde, to są bardzo fajne uczucia. Ja tak naprawdę bardzo mało rzeczy dzisiaj muszę robić, żeby być spokojnym, a tak naprawdę nic nie muszę robić, żeby być spokojnym. Wystarczy, że jestem spokojny. <laughs> Brzmi jak popierdolenie, ale taka jest kurde prawda. Taka jest prawda najzwyczajniej, kochani świecie. Co pewien czas mam takie e, u mnie w życiu na fanpage'u pojawia się to raz e, nie jem x dni i spada mi siedemnaście kilogramów, za chwilę e, przybywa mi, przybywają mi te kilogramy, ktoś musi to nadać etykietkę, a efekt jojo, a nie dbasz o siebie, to już jest nudne, który już ty raz to robisz, kurde. Człowieku, będę robił to tyle razy, ile będę chciał. Nic nie słychać na twoich filmach. To moja wina, że jeżdżą pociągi. <laughs> Jezus Maria, jakie to jest zajebiste. Jakie to jest zajebiste po prostu nie zwracać na uwagi na takie, na takie sygnały, ale tak naprawdę to nie o to chodzi, że te sygnały z zewnątrz mają mi coś robić. Tylko w moim mózgu, jeśli dochodzą takie sygnały do mojego mózgu, to nazywam, mówię, okej, wszystko jest tak, jak powinno być, Adaś. I to nie jest przekłamanie rzeczywist- rzeczywistości. Ktoś mówi, o, teraz jest świat piękny i kolorowy. Świat jest dokładnie taki, jaki ma być. Ja to często powtarzam.
A powracając jeszcze do tej mojej, do, do tej mojej wagi. Za chwilę zaczynam znowu, jakiś mam fajny pomysł na to, a, i za chwilę się o nim dowiecie. Dzisiaj jeszcze na ten temat nie chcę, nie chcę mówić, bo, bo tak sobie wymyśliłem. Czy ktoś tam mi napisze, że jestem pojebany? Dziękuję mu, że w ogóle miał ochotę zwrócić na mnie uwagę. No kurde. Zobaczcie, jakie to jest proste. Ostatnio właśnie, że tak powiem, żarłem dosyć dużo, bo chciałem nabrać jakąś wagę, kurde. I zobaczcie, tak sobie zmieniłem myślenie, że jedząc e, rzeczy, które są niezdrowe, jedząc wieczorem i tak dalej, powodowały, że jestem szczęśliwy, bo założenie było, że będę nabierał wagę. Czyli wszystko jest w mojej głowie. Okej. Ktoś powie, no ale dzięki temu będziesz gruby i tłusty i, i szybciej umrzesz. Serio? Znam grubasów, którzy żyją dużo lat. Znam chudych, którzy nie żyją. Moim zdaniem dzisiaj przeżycie życia na swoich zasadach, ale takich, które służą mi, po prostu mi, które powodują moje myśli i właśnie te moje zasady i moje myśli powodują spokojne życie, to jest zajebiste, fajne życie. Hm. Dzisiaj jak właśnie zmieniłem to myślenie, to okazuje się, że całe moje życie było zajebiste. Nawet to, o którym kurde myślałem, że jest tak kiepsko. Jakie to jest fajne echo w ogóle. Ło! <laughs> Ja pierdolę, jakie to wszystko jest proste, kurwa. Jest proste, jak się ma proste myśli. A jest bardzo nieproste, jak się ma ciężkie myśli, jak jedynym głównym zajęciem jest to, jest to, żeby udowodnić sobie swoimi czynami i myślami, jak ten świat jest bardzo zły, jacy ludzie są źli. Ja już tak nie chcę żyć. Moja zasada brzmi: chcę być dobry, dobry dla siebie. Kocham was.